Tu jest najważniejsze, co my ze sprzeczką, z kłótnią zrobimy później. Czy będziemy jak tacy zapieczeni, zawzięci ludzie, ja ci jeszcze pokażę. I ja w tym momencie jestem słabszy, nie mam argumentu, albo fizycznie jestem słabszy, ale przyjdzie moment, że się zemszczę. No to jest chore, to jest chore. Ksiądz Bogusław Kowalski.
I Michał Łopaciński. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Kłaniam się.
Widzi ksiądz, ja do tej koszuli wróciłem tutaj, namawiacie mnie. Ksiądz mnie namawia i Kasia Supel za woklistka zawsze.
Ale powiem szczerze, ja chętnie bym taką koszulę nabył drogą kupna albo dostał w prezencie, ale ona jest idealna pod sutannę, bo ma pojedyncze tutaj, pojedynczy kołnierzyk, nie jest taka gruba i idealnie koloratka się układa pod sutanną.
Ale to koloratki tu się nie da. A? To ponieważ jesteśmy na YouTubie, to nie mogę powiedzieć gdzie, ale to księdzu powiem dyskretnie.
To tak na marginesie. Imieniny mam 22 marca, panie Michale, bardzo.
Dobrze, dobrze, będę pamiętał. Ale widzi ksiądz, fajnie, bo zaczęliśmy w zgodzie, a dzisiaj o kłótni chciałem porozmawiać trochę.
A to <laughs> Polacy są mistrzami w kłótni. Nie tylko Polacy, wszyscy są mistrzami w kłótni.
Ja myślę, ja cały czas żywię nadzieję jako taki optymista, że jednak to jest kwestia ludzi, a nie narodu, tak? Chociaż my mamy taką swoją cechę, że to...
Nie. Nie, to jest kwestia ludzi. Tak, to nie narodu, bo wszyscy się kłócą.
Mhm.
To nie tak, że tylko my Polacy. No, my może tak <laughs> potrafimy bardziej uruchamiać swoje talenty w tej dziedzinie, ale wszyscy, jak obserwujemy życie, to wszyscy potrafią się kłócić.
To ja tak księdza spróbuję uszczypnąć od razu na dzień dobry, żeby nie było, żebyśmy też trochę, może nie to, że pokłócili, ale czy wy jako księża między sobą się kłócicie?
Kłócić się, tak.
Bez nazwisk, bo RODO, ale
Oczywiście tak, <laughs> RODO, tak. No, bardzo <laughs> dobre wytłumaczenie. Sprzeczki są, tak, takie emocjonalne rozmowy, a czasami bywają i kłótnie.
<laughs> tak konfliktowo bywa czasami.
Tak, tak. Tak, oczywiście, że bywa konfliktowe, to jasna sprawa, to my nie jesteśmy z księżyca. Zresztą nie ma takich słabości ludzkich, które by nie, jak to ktoś ładnie powiedział, które by nie zagarnęły i księży. Tak.
Nie, bo ja tak się zacząłem zastanawiać ostatnio na kanwie też, no każdy z nas to ma, no mam nadzieję, że moja żona się nie obrazi, też na kanwie swojego życia rodzinnego, że jakby gorzej chyba czasami jest się nie pokłócić, czy to w małżeństwie, czy po prostu w relacji kumpelskiej, czy w przyjaźni między ludźmi po prostu, że gorzej jest się chyba czasami tak, przepraszam, będzie tak słodko, tak pierdząco wręcz, tak, prawda?
Tak.
<laughs> Przepraszam za określenie.
Tak błogo, anielsko, jak tak, tak, maślane oczka i w ogóle.
O, dziękuję, ksiądz zawsze mnie tutaj... Tak, i czasami ta jakby kłótnia może, żeby wyrzucić z siebie czasami te emocje, jakieś uwagi wymienić.
O właśnie, tutaj według mnie, panie Michale, drodzy państwo, kluczowe słowo, emocje.
One są w nas i my od nich nie uciekniemy do końca. Oczywiście ktoś jest bardziej podatny na emocje, ktoś jest bardziej taki nerwowy, emocjonalny, ktoś mniej, ale nie ma człowieka nieemocjonalnego. No to chyba trzeba być jakimś człowiekiem innej kategorii, a ja takich ludzi nie spotykam. Każdy ma w sobie jakieś emocje. Jednego łatwiej wyprowadzić z równowagi, innego mniej. Ale ja twierdzę nawet, że czasem jest to błogosławiona wina, szczególnie w małżeństwie, ale nie tylko, dlatego że właśnie, jak pan powiedział, łatwo mówić czułe słówka, miłe słowa, tirli, tirli, takie ciepłe, serdeczne, taki miodzik. Ale wiadomo, że człowiek taki przesłodzony nie jest, ani życie takie przesłodzone nie jest. I narastają pewne takie napięcia, porównajmy to do wrzutu. Wrzut jak rośnie, rośnie, on na początku jeszcze tak nie boli, ale on rośnie, coraz jest większy. Ta ropa się zbiera, no z jakichś przyczyn, nieważne. I w którymś momencie on wystrzeli. Ten moment wystrzelenia tego wrzutu, chyba tak będzie lepiej po polsku, jest nieprzyjemny, ale potem jest ulga, bo już nie ma tego brudu, który jest. I ja twierdzę nawet, jeśli chodzi o małżonków, że takie iskry, jakie pójdą, one hartują miłość po prostu. Miłość musi przejść przez próby, tak jak wiara, o czym już mówiliśmy, musi być wystawiona na próbę, na doświadczenie. Tak samo i miłość musi być wystawiona, przyjaźń musi być wystawiona na próbę. Kiedy przychodzą ekstremalne jakieś sytuacje, w ogóle przyczyn takich napięć jest mnóstwo. Wróćmy do małżeństwa, bo to akurat jest taki, może taka przestrzeń najbardziej dostrzegana, taka płaszczyzna między
Bo tu jesteśmy na co dzień razem, tak? Tu nie ma, z kumplem się widzę, a nie widzę, a żonę mam czy męża na co dzień.
Tak, najwięcej, tak. Mogę się zobaczyć, a nie muszę. A jednak wracam do domu, jestem z żoną, mężem, pod jednym dachem, są jeszcze dzieci.
Tak.
I tu się objawiają różnice charakterów, mentalności, różnice płci. To, że kobieta i mężczyzna to są dwa różne światy, nie trzeba nikogo przekonywać, ale nie tylko fizycznie, zewnętrznie, bo to jest akurat najłatwiejsze do zauważenia, ale to jest w ogóle inny sposób myślenia. Inaczej mężczyzna patrzy, inaczej kobieta. Na tę samą rzecz może mężczyzna patrzeć i kobieta i widzą zupełnie albo prawie zupełnie coś innego. Inaczej kobieta słyszy, inaczej mężczyzna. Kobieta na ogół słucha, a mężczyzna czasem słucha, ale nie słyszy. To jest bardzo charakterystyczne. Ile razy żona woła męża na obiad, banalna sprawa. On mówi, idę, tak, proszę na obiad, idę. No słyszę, co do mnie mówisz, nie idzie. I jak dopiero weźmie go za rękę, posadzi przy stole, obiad, wszyscy czekamy na ciebie. Obiad? No to dlaczego nie wołasz mnie? To jest bardzo charakterystyczne.
No, to są takie proste rzeczy, tak.
I ja uważam, że zahartowana miłość, bo co powoduje sprzeczka, czy no kłótnia to już gruba sprawa, ale wymaga grubszej naprawy. Dużo łatwiej jest powiedzieć miłe słóweczko, tirli, tirli, a dużo trudniej powiedzieć przepraszam, wybacz albo wybaczam. To jest dużo trudniej, ale właśnie poprzez taki czyściec wybaczania, odpuszczania, to dopiero hartuje się miłość, gdzie są takie ekstremalne sytuacje. I dlatego ja bym się tych sprzeczek tak nie bał. Apostołowie pokłócili się między sobą. Oczywiście, kto jest ważniejszy, nie jeden raz.
Nie raz.
Cierpliwie Pan Jezus im tłumaczył, ale co? Musiało dojść między nimi do zgody, musieli sobie jakoś wybaczyć, przyjąć takich, jakimi są, bo każdy z nich był inny, ale my tak samo jesteśmy zupełnie inni, charaktery inne. Tu jest najważniejsze, co my ze sprzeczką, z kłótnią zrobimy później. Czy będziemy jak tacy zapieczeni, zawzięci ludzie, ja ci jeszcze pokażę. I ja w tym momencie jestem słabszy, nie mam argumentu, albo fizycznie jestem słabszy, ale przyjdzie moment, że się zemszczę. No to jest chore, to jest chore. My poprzez nasze słabości, poprzez nasze emocje, te złe uczucia, jakie się objawiają w nas na skutek zmęczenia, frustracji, jakiejś goryczy, niepowodzeń, różne są przyczyny. No małżonkowie najczęściej obydwoje pracują. Wracają obydwoje zmęczeni z pracy. Co przez 8 godzin czy 10 godzin w pracy przeżywali, to oni wiedzą, Pan Bóg wie i potem przychodzą i byle pretekst, bo przecież rozmawiam z małżonkami, to mówią często, proszę księdza, o głupoty, o głupoty. Nie tak powieszona koszula, nie tu rzucone skarpety, tutaj Żona chce serial obejrzeć, mąż czeka na mecz i już jeden pilot, jeden telewizor.
A jeszcze dzieci w tle.
Dzieci w tle płaczą, tutaj tata pomóż, no w ogóle mnóstwo jest tych powodów. Trzeba nabrać dystansu, pogodzić się, że te napięcia będą i przede wszystkim uświęcać się, nie boję się tego słowa, uświęcanie poprzez wybaczanie. To nie jest tylko do wielkich rzeczy fragment Ewangelii. Panie, ile razy mam przebaczyć? Czy aż 7? Nie mówię ci, Piotrze, 7, Pan Jezus powiedział, tylko aż 77, czyli w nieskończoność, bo to jest liczba doskonałości, siódemka zwielokrotniona, to tym bardziej. W nieskończoność.
Wejdę na grząski grunt. Czy kłótnia i czy każda kłótnia jest grzechem? A jeżeli jest, to kiedy? Czy w ogóle z założenia to jest jakby grzech? Mówię w kontekście też chociażby tego, co już ksiądz wspomniał, Jezus nawet apostołom mówił, tak? Tłumaczył.
Tak.
Chłopaki, luz, tak? Jakby, przepraszam, tak przekładam na język współczesny, <clears throat> ale doskonale się domyślamy, o co chodzi.
No. <laughs>
I krąży we mnie taka myśl, trochę też a propos spowiedzi i tak dalej. Czy z każdej kłótni mam się spowiadać, to jest raz. Dwa, jeżeli nie z każdej, to kiedy jest grzech, a kiedy to jest nie grzech?
I tak jak z każdym grzechem, czy z kradzieżą, z obmową, czy oszczerstwem, czy z grzechem przeciwko szóstemu przykazaniu, jest tak zwana materia duża i mała. Jeżeli to jest banalna jakaś rzecz, banalna sprzeczka, takie tam jak to ludzie, to mi się podoba to określenie, przemówienie. Przemówiłam się z mężem, przemówiłem się z żoną.
Ładne.
To jest takie przemówienie. Czujemy, co za tym się kryje. Takie tam drobiazgi. Mnóstwo jest takich sytuacji, ale one jakby nie powodują jakiegoś rozjazdu małżeńskiego, jakiegoś takiego tak zwanych cichych dni, bo ciche dni mogą być i o głupstwo, ale na ogół tak zwane ciche dni idą o takie grubsze sprawy. I teraz kwestia, po pierwsze, nastawienia do drugiej osoby. Czy to jest pretekst do tego, żeby, jak to młodzież mówi, to jest dobre słowo, nakręcać się w niechęci, w złości, a nawet w nienawiści do kogoś. Do szefa w pracy, kolegi w pracy, żony, męża, teściowej, teścia. Nakręcanie, taka spirala, jeszcze takie sobie dokładanie. A ja pamiętam, ona jeszcze wtedy. I takie wygrzebywanie starych rzeczy, nakręcanie.
Albo druga strona. No słuchaj, Halinka, no poniosło mnie, no może za grubo powiedziałem, no żałuję tych słów, ale nie przy dzieciach takie słowa. Wiem, przeproszę i dzieci, powiem im, że tak nie wolno się odzywać. To są takie sytuacje, że nawet z wulgaryzmami leci. A już, ale już na przykład rękoczyny to już jest przekroczenie pewnej takiej granicy, no wyjątkowej, szczególnie w małżeństwie, prawda? Chłopaki jak się pokłócą, nawet ten tego uderzy, pchnie, to jest inny wymiar, ale ja pamiętam taki przykład. Nie wiem, czy ja go opowiadałem, chyba nie. Było dwóch braci. Jeden starszy, silniejszy, wyższy, ale grzeczniejszy. A młody taki zawadiaka i zaczepiał go, dokuczał mu. A on tak był duchowo jakoś moralnie już ładnie ukształtowany, miał tam ze 12 lat, a ten młodszy 7 czy 8. I ten młodszy, widząc, że ten nie reaguje, tylko mówi uspokój się, trzeba się grzecznie zachowywać, co mówi ksiądz na religii, co mówi mama i tata. A tego poniosło, że jest taki grzeczny i zaczął go bić. On mu nie oddał. Mówi, bo powiem mamie, nie wolno bić, brat brata nie powinien. I ten się mały zreflektował. Oddaj mi, oddaj mi, bo ja ciebie uderzyłem, to i ty mi oddaj. Nie wolno się mścić, nie oddam ci. A ten co zrobił? Czuł, że nabroił, złapał jego rękę i zaczął się bić. On mówi, ja cię nie uderzę. Zawstydził się. No więc właśnie, materia, jeżeli to jest gruba sprawa, jest to poniżanie kogoś, wylewanie jakiejś żółci przy okazji jakiejś sprzeczki, ano to już jest poważna sprawa. To już jest materia duża. Natomiast te codzienne nasze takie przekomarzanie, przemówienia, takie zaiskrzy coś, a przechodzi się łatwo do porządku dziennego, to
No dobra, taki przykład z życia wzięty, żeby trochę wyjść, to żeby tak wyjść trochę z małżeństwa na chwilę.
słabość i grzech powszedni.
Sytuacja hipotetyczna. <clears throat> Pan X, pan Y lub pani, bo to dotyczy każdego z nas. No ewidentnie ktoś kogoś nie lubi. No po prostu no, jeden drugiemu działa tak w zasadzie na nerwy. Od czasu do czasu muszą razem przebywać, no ale tutaj każda wymiana zdań od razu eskaluje i tak dalej. Może to jest pytanie dziwne, ale właśnie jak w kontekście też duchowym sobie z tym trochę poradzić? No bo może tak być, że jest pewnie nie jeden z nas, katolików, chrześcijan, czuje taką sprzeczność wewnętrzną, prawda?
Tak.
No bo z jednej strony ta miłość, miłosierdzie, miłość do bliźniego, no ale z drugiej strony no ewidentnie ktoś sobie myśli, no nie lubię typa, no.
Ale to już chyba kiedyś wspominaliśmy, że czym innym jest kochać, czym innym jest lubić. Kochać mamy największego wroga, lubić nie musimy wszystkich.
Mhm.
I pana wiele osób lubi, ale może ktoś pana nie lubi, chociaż sobie trudno mi wyobrazić.
Cześć. No, nie, no to spokojnie, no, jesteśmy tylko ludźmi.
Mnie może ktoś lubi, a na pewno mnie ktoś nie lubi.
Mi też sobie ciężko to wyobrazić.
Jestem o tym, no, <laughs> 1-1. Myślę, że pierwsza rzecz, bo ludzie mają z tym problem. Stykam się z tym. Po pierwsze, jako chrześcijanie, w imię Chrystusa, jak ja kogoś nie lubię, to po pierwsze, robię pierwszy etap, robię wszystko, żeby tego mu nie okazać. Nie muszę się z nim przyjaźnić, nie muszę z nim chodzić w przerwie na kawę. Nie okażę mu swojej niechęci. Nie będę takiej miny nadąsanej robił, jak on podejdzie do mnie, o coś zapyta, poprosi. Staram się maksymalnie, nawet służbowo, grzecznie, służbowo odpowiedzieć, obsłużyć, tak jak ekspedientki w sklepie, na poczcie panie w okienku. Mają różnych klientów. Są bardzo grzeczni i są tak roszczeniowi. Pani na kasie, no w supermarkecie, jakie fochy one muszą przechodzić. Ale bywają ludzie mili, bo też kupuję w supermarkecie. Niektórzy są tak serdeczni, że ta pani aż uśmiecha, promienieje.
Promienieje, tak.
A za dwie, trzy osoby w kolejce ktoś tak dokuczy, a co mnie to obchodzi? To pani sprawa, nie ma tu kodu, co ja będę latał między półkami? Proszę to. I no, Bogu ducha winna kobieta znosi tak. Więc my jako chrześcijanie po pierwsze nie powinniśmy okazywać, a wyższy poziom, żeby okazać jeszcze większą grzeczność temu, kogo nie lubię. Panie Jezu, to dla Ciebie. Wiesz, jak ta osoba gra mi na nerwach, ale robię to dla Ciebie. Będę grzeczny, będę uprzejmy, będę cierpliwy. Robię to dla Ciebie. Ale wie pan co, panie Michale, drodzy państwo, mnie z początku umknął taki obraz, który według mnie jest bardzo piękny, który często możemy zobaczyć albo będąc na stadionie, albo na ekranach telewizora, jak jest transmitowany mecz. Kiedy stoją najpierw, jaka to jest amplituda, stoją dwie drużyny w tunelu. Często podają sobie ręce przeciwnicy, klepią się, z sędzią rozmawiają, uśmiechy, wychodzą na boisko. Piana, czasem krew się leje, kopanina, kłótnie z sędzią, z drugim, przepychanki. Ostatni mecz Legii z Radomiakiem. W przerwie widziałem, jak kapitan Legii, wychodząc z tunelu, rozmawiał, śmiał się z sędzią, a potem jak na niego warczał, ale jak? A potem po meczu Emocje zjeżdżają, przybijają piątki, bo to są często koledzy, grają gdzieś w reprezentacjach, znają się, ale jest ten moment walki, tam gdzie jest walka, to bywa, to wiadomo, ktoś w każdym sporcie, a tak, ale i gdyby człowiek zatrzymał się tylko na tej walce, meczu, gdzie kości trzeszczą i nie obejrzał, jak oni przybijają piątki, ściskają się, pocieszają się nawzajem, no to tylko załamać się.
To w każdym sporcie tak jest, tak. To, że oni się przecież znają, kumplują, niejednokrotnie razem trenują.
I tak jest też w naszym życiu, w każdym, małżeńskim, kapłańskim, sąsiedzkim. No, umieć wybaczać, umieć przeprosić, no to do tego jesteśmy wezwani. Gdybyśmy my byli takim komputerem zaprogramowanym, że jesteśmy idealni i tacy wszystko układni wobec siebie nawzajem, no to byłoby nieprawdziwe, bo jesteśmy wszyscy skażeni grzechem pierworodnym. Jest w nas pycha, skłonność do dumy jakiejś, ja tutaj jestem najważniejszy, ktoś mnie uraził i tak dalej, moją pychę, dumę i tak dalej. A to trzeba nieustannie okiełznywać.
Ochłonąć, odpuścić i broń Boże nie podgrzewać jeszcze.
Nie podgrzewać, tak, tak. A tych, co nie lubimy, przynajmniej nie okazywać, a potem w imię Chrystusa, Jezu, dla Ciebie będę jeszcze grzeczniejszy, tak jak Pan Jezus z krzyża wołał, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, prawda? No, mamy taki przekaz ewangeliczny, że nie trzeba szukać lepszego wzorca, tak.
Wyjaśnione? Mam nadzieję, ale prosimy.
Może zaciemnione, bo to jest temat tak szeroki, że to można by przykładów mnożyć jeszcze.
Oj, to całe mnóstwo.
Ale mamy źródło w Chrystusie, jak należy traktować bliźniego. W Jezusie nie było ani odwetu, ani zemsty. Pan Jezus pogroził palcem nie jeden raz. Był tak zwany święty gniew, jak wypędzał przekupniów ze świątyni. Ale tam nie było grzechu, tylko ukazanie, co w człowieku jest, albo człowiek walczący o wartości nie może pogodzić się z ewidentną nieprawością, szeroko rozumianą, i wtedy musi być bardzo stanowczy. To generuje kłótnie, ale nie można potępiać człowieka, mścić się, potępiać zło, ale nie człowieka.
Amen.
Daj Boże.
Tu postawimy kropkę.
Życzymy tyle przebaczeń, ile sprzeczek.
O, bo trudno, nie, znaczy życzylibyśmy w ogóle, żebyśmy się nie kłócili, ale tak się nie da i bądźmy realistami, więc tak jak ksiądz powiedział. Natomiast jeżeli Państwo mają jakieś zagadnienia, pytania, żeby ksiądz Boguś wyjaśnił wątpliwości, to poprosimy w komentarzach, ale mamy jedną prośbę.
Kciuka w górę i no i ten dzwoneczek, jeżeli ktoś z Państwa chce, na przykład subskrypcję warto, bo wtedy będą się wyświetlać nowe nagrania Salve NET, no i także nasze nowe odcinki.
A, ten kciuk w górę.
Także dziękujemy bardzo już z góry i zapraszamy na jeszcze, a ja księdzu dziękuję też bardzo.
I ja dziękuję, szczęść Boże.